Komisariat w Tarnowie Podgórnym po modernizacji. Liderzy zrównoważonego rozwoju.
Witam Państwa serdecznie na dzisiejszej uroczystości.
Odnowione wnętrza, nowe meble, dobudowane piętro. Tak wygląda po modernizacji uroczyście otwarty komisariat policji w Tarnowie Podgórnym. siedemset tysięcy złotych do remontu dołożył powiat poznański.
Życzę Państwu, byście, by się dobrze pracowało w tym miejscu.
Ważne jest, żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie, żeby inwestorzy czuli się bezpiecznie i żeby ten policjant, który jest potrzebny na co dzień, a w sytuacjach oczywiście stresowych, był zawsze dobrze przygotowany, dobrze wyposażony i potrafił przyjąć i rozwiązać problemy naszych mieszkańców. Dlatego inwestujemy, dlatego cieszę, cieszę się, że dzisiaj możemy uczestniczyć w otwarciu tego komisariatu.
Finansowo remont komisariatu wsparła też gmina Tarnowo Podgórne.
W dwa tysiące siedemnastym roku pojechałem osobiście do komendanta wojewódzkiego z promesą, deklarując o milion złotych udziału w tym przedsięwzięciu. I to był ten początek, to był start. Później dołożyliśmy jeszcze pół miliona. No i dzisiaj możemy się cieszyć, że inwestycja jest zrealizowana.
W komisariacie policji w Tarnowie Podgórnym służbę pełni kilkudziesięciu funkcjonariuszy. Są to policjanci prewencji, a także pionu kryminalnego.
Należy zaznaczyć, że bezpośrednio braliśmy jako policjanci z komisariatu udział w projektowaniu nie tylko modernizacji tej części właśnie, która była już wcześniej, ale również w projektowaniu tej części, która została nadbudowana. Więc bardzo pozytywnie nie tylko ja odbieram całość budynku pod kątem funkcjonalnym, ale również i policjanci.
Powiat poznański na co dzień wspiera policjantów, między innymi przez finansowanie remontów komisariatów, zakupy sprzętu komputerowego, mebli, a także zakupy samochodów służbowych. Promowanie innowacji w ochronie środowiska, budowanie świadomości ekologicznej, a także podnoszenie poziomu komunikacji i cyfrowych kompetencji mieszkańców oraz jednostek administracji publicznej było celem konferencji Liderzy Zrównoważonego Rozwoju – Inwestycje, Środowisko, Technologia. W jej trakcie wicestarosta poznański Tomasz Łubiński mówił o rozwijaniu kompetencji zawodowych mieszkańców powiatu poznańskiego w oparciu o strategię zrównoważonego rozwoju.
To nie jest tak, że budujemy nowe obiekty, tak, ale w ślad za nowymi obiektami trzeba je wyposażyć w odpowiednie urządzenia i maszyny do praktycznej nauki zawodu. Trzeba doskonalić umiejętności naszych nauczycieli, nie tylko nauczycieli zawodu. Trzeba wesprzeć naszych uczniów różnymi praktykami w firmach, bo no, najważniejszym odbiorcą jest przedsiębiorca, ale także jest to wsparcie teoretyczne w prawie wszystkich uczelni wyższych w Poznaniu, a jeszcze jeśli szkoły potrafią i chcą, to także jest to wsparcie umiejętności na wyjazdach i praktykach zagranicznych.
Wicestarosta poznański wraz z prezydentem Poznania Jackiem Jaśkowiakiem odebrali też wyróżnienie dla liderów ekologicznego myślenia, przyznane za projekt, w ramach którego w stu sześćdziesięciu szkołach Poznania oraz powiatu poznańskiego zamontowano czujniki pomiaru powietrza. Rozpoczął się nabór wniosków do Nagrody Powiatu Poznańskiego za rok dwa tysiące dziewiętnasty w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury. Warto przypomnieć, że rok temu Nagrody Powiatu otrzymali Bogdan Żyłkowski, współtwórca Poznańskiej Fundacji Artystycznej, propagującej sztukę niekomercyjną, Marek Jakubowski, założyciel i prowadzący jedyne w kraju i jedno z nielicznych na świecie Muzeum Tyflologiczne w Owińskach oraz chór Bard z Lubonia. Wnioski do Nagrody Powiatu Poznańskiego za rok dwa tysiące dziewiętnasty w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury można składać osobiście lub drogą pocztową do dwudziestego czwartego lutego.
Bardzo zachęcam wszystkich, żeby jak widzą wokół siebie tych pozytywnie zakręconych w dziedzinie kultury artystycznej i tak dalej, i tak dalej, żeby ich zgłaszać, bo dla nas to jest olbrzymia przyjemność, że w powiecie poznańskim są nie tylko ci pozytywnie zakręconi i ciężko pracujący, ale są jeszcze ci, którzy chcą do tego dołożyć tą część kulturalną, artystyczną, bo taki jest powiat poznański.
Do dwudziestego czwartego lutego trwa nabór wniosków o udzielenie w dwa tysiące dwudziestym roku dotacji na likwidację źródeł niskiej emisji. Wnioski należy składać w Starostwie Powiatowym w Poznaniu, ulica Jackowskiego osiemnaście w godzinach pracy urzędu.
Dla mieszkańców, jak również osób, które posiadają nieruchomości na terenie powiatu poznańskiego, czyli siedemnastu gmin dookoła miasta Poznań, istnieje możliwość wymiany źródła ogrzewania, które jest źródłem niskiej emisji, a więc starym piecem, który nie spełnia wymagań. W związku z tym w dwa tysiące dziewiętnastym roku została podjęta stosowna uchwała przez Radę Powiatu w Poznaniu i w związku z tym w tej uchwale określone zostały zasady i kryteria uzyskania tego dofinansowania. Jeżeli chodzi o dofinansowanie, to ubiegać się mogą następujące podmioty. Osoby fizyczne, wspólnoty mieszkaniowe, osoby prawne, jak również przedsiębiorcy, w tym podmioty, które wykonują działalność rolniczą. Ponadto również z wnioskiem występować mogą jednostki sektora finansów publicznych, w tym przypadku gminne lub powiatowe osoby prawne.
Trzecie Grand Prix Polski juniorek i juniorów w tenisie stołowym. Luboń, hala Lubońskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji od siódmego do dziewiątego lutego. Koncert jubileuszowy z okazji dziesięciolecia Rokietnickiej Orkiestry Dętej. Szkoła Podstawowa w Rokietnicy ósmego lutego o godzinie dziewiętnastej. Igrzyska Sołectw Gminy Stęszew, hala widowiskowo-sportowa w Stęszewie dziewiątego lutego od godziny dziesiątej. Więcej informacji na stronie w w w kropka powiat kropka poznan kropka p l.